Ekscelencjo, najczcigodniejszy i księże arcybiskupie i profesorze, wielcy czcigodni współbracia kapłani, na czele z naszym przyjacielem, księdzem profesorem, przewodniczącym tej debaty, wielcy szanowni Państwo, pragnę z głębi serca podziękować już za to trzecie zaproszenie na tak wspaniałe debaty tych Dni Godności Życia tutaj w tym przeuroczym mieście Białymstoku i o wspaniałym, wspaniałej twarzy cząstki naszego polskiego narodu i w wspaniałym środowisku i religijnym w sensie archidiecezji białostockiej, gdzie właściwie jak tylko jestem, to od świtu do nocy debatujemy na wielkie sprawy i w seminarium, i na spacerach. Coś pięknego, wspaniała atmosfera. Z całego serca gratuluję takich wielkich lotów ducha i jednocześnie dziękuję, że wolno mi razem z Państwem przemierzać czas i to właśnie z taką głębią treści. I wszystkim Państwu organizatorom, współorganizatorom także dziękuję, że Państwo wkładacie swój osobisty i wspólnotowy trud, żeby pochylać się nad jedną z najwyższych spraw, bo tutaj pod niebem skupienie się na człowieku oznacza, że skupiamy naszego ducha ze wszystkim, co go stanowi, na najwyższej bytowości w, w, w sensie czasu i przestrzeni. A nad tą bytowością to już jest Pan Bóg Przenajświętszy jako ta odwieczna praracja wszelkiego bytu, także aniołów i świętych. I to wszystko nas wprowadza rzeczywiście w taki wspaniały klimat i jeszcze do tego takie otoczenie zewnętrzne tutaj, które Państwo posiadacie w postaci tego dziedzictwa kulturowego, architektury, sztuki, malarstwa. I to wszystko tak rzeźbi naród w Białymstoku na taką cudną cząstkę naszej polskości w sensie Rzeczypospolitej i Kościoła Chrystusowego. Za to wszystko dziękuję.
Drodzy Państwo, sędziwość jako nieprzemijające i zarazem częściowo przemijające człowieczeństwo w czasie i przestrzeni tego kosmosu. Nieprzemijające w sferze naszego ducha i duszy, które nie doznają kresu nawet po takim dramacie, który wydarzył się u początków istnienia wszechświata w tej rajskiej krainie, którą Bóg w Trójcy Świętej Jedyny jako niezwykły i przenajświętszy Kreator powołał do bytu. Natomiast przemijającym jest człowiek i tutaj jesień ludzkiego życia znajduje swoją rację. Przemijającym jest człowiek w sferze swoje, swojego ciała, dlatego że wskutek tej racji negatywnej, którą mój zacny poprzednik, brat nasz we wierze chrześcijańskiej nadmienił, a mianowicie grzech pierworodny skutkuje między innymi śmiertelnością naszego elementu ontycznego, który stanowi naszą naturę, który się tak pięknie nazywa materią naszego ciała. I zechcemy, drodzy Państwo, dzisiaj, w dniu szesnastego października, w wielką rocznicę dla i polskości już ponad y, tysiącletnich dziejów i dla Kościoła Chrystusowego, skupić wokół myśli o sędziwości i o mądrości naszego wielkiego rodaka na stolicy Piotrowej dzisiaj, błogosławiącego nas zapewne z domu Ojca Niebieskiego i Syna Bożego i Ducha Świętego Jana Pawła drugiego Wielkiego. Niezależnie od indywidualnych doświadczeń, nasza refleksja, pisze papież Polak, skupia się przede wszystkim na problemie czasu, który nieubłaganie upływa. Czas umyka bezpowrotnie, pisał już starożytny poeta łaciński. Człowiek poddany jest czasowi, rodzi i przemija w czasie. Dzień narodzin staje się pierwszą datą jego życia, a dzień śmierci ostatnią. Alfa i omega, początek i koniec jego ziemskiego bytowania. Jak podkreśla chrześcijańska tradycja, umieszczając te litery greckiego alfabetu na kamiennych nagrobkach.
Drodzy Państwo, wprawdzie mój brat nadmienił już kilka fragmentów ze Starego Testamentu, ale zerknijmy jeszcze właśnie na te karty wielkiego Słowa Boga, Starego Przymierza Boskiego z człowiekiem. I tutaj właśnie zauważamy, mimo tego wolnego od złudzeń realizmu, Pismo Święte zachowuje bardzo pozytywną wizję wartości życia. Człowiek niezmiennie jest i pozostanie na wieki stworzony na obraz Boży, a każdy wiek jego istnienia ma swoje zalety i zadania. Słowo Boże mówi wręcz z wielkim poważaniem o podeszłym wieku, tak że długowieczność jest postrzegana jako znak Bożej łaskawości. W przypadku Abrahama, którego starość ukazana zostanie jako przywilej, ta łaskawość przybiera postać obietnicy. Uczynię bowiem z ciebie wielki naród. Będę ci błogosławił i twoje imię rozsławię. Staniesz się błogosławieństwem. Będę błogosławił tym, którzy ciebie błogosławić będą, a tym, którzy tobie będą złorzeczyli, i ja będę złorzeczył. Przez ciebie będą otrzymywały błogosławieństwo ludy całej ziemi. Jego żona, Sara, jak sobie to dobrze przypominamy, jest świadoma swojej fizycznej starości, a zatem niemocy do takiego aktu, którym jest poczęcie nowego, wspaniałego człowieka. Jest świadoma przekwitu swojego ciała, ale właśnie w takim stanie istnienia doświadcza cudu Boga, mocy Boga, który przezwycięża ludzką słabość jednym aktem, w jednym momencie czasowego istnienia. A ten stary Mojżesz, przecież w starości Przenajświętszy Bóg powołuje Mojżesza do tego, żeby dokonał misji całego swojego ziemskiego bytowania, a mianowicie wyprowadził naród wybrany z Egiptu. Z mandatu Bożego więc dokonuje wielkich dzieł i to w służbie Izraela i późniejszych dzieci Bożych.
Ale nie w latach młodości, lecz w wieku sędziwym. Spośród innych postaci starców warto nadmienić jeszcze Tobiasza, który jest niewidomy, ale znowu mocą Boga Przenajświętszego jest wyzwolony ze swojego życiowego cierpienia. Albo Eleazar, którego męczeństwo jest świadectwem niezwykłej ofiarności i męstwa. A w Księdze Przysłów czytamy: bojaźń Boga to początek mądrości, a rozum to wiedza świętego, albowiem dzięki niej pomnożą się dni Twoje i przedłużą się dni lata życia Twego. Jeśliś jest mądry, sam z tego korzyść odniesiesz, a jeśliś szydercą, sam skutki poniesiesz. I tak jest, kochani Państwo, z naszym życiem w aspekcie mądrości, że każdy akt mądrości naszego własnego bytu to jest w pierwszym rzędzie inwestycja we własny byt, bo jakkolwiek w różnych aktach poświęcenia i służby na rzecz Boga, czy świętych, czy Kościoła, czy Rzeczypospolitej, czy na przykład nauki, czy sztuki, czy muzyki, czy malarstwa, a więc twórczości człowieka, wprawdzie ten akt, którego my dokonujemy, z tego praźródła naszego ducha, którym jest rozum, daj Boże, żeby był zawsze mądry, to wiadomo, że ten akt jest kierowany na zewnątrz. Z tym, że pierwszą ojczyzną tego aktu, każdego mądrego, jest ojczyzna naszego ducha, a konkretniej naszego rozumu. W związku z tym, kochani Państwo, jesteśmy świadomi, że inwestowanie w mądrość to jest budowanie wielkiego, niezwykłego gmachu własnego bytu, z którym ten przepiękny pałac, ale on jest tylko materialny. Natomiast nasz pałac bytu, którym jest nasze człowieczeństwo, jest żywym pałacem, jest tak cudownie zbudowanym w sensie choćby medycznym, że nasza wspaniała pani profesor Midro mogłaby nam całe lata opowiadać o tym, co za misterium kryje się w tym ens creationis, którym jest każdy z nas, stworzony na obraz i podobieństwo nieskończonego, bo wiecznego, osobowego absolutu.
Także w Nowym Testamencie, który jest przeniknięty bez wątpienia realną obecnością wcielonego Logosu, odwiecznego Syna Boga Ojca, znajdujemy wspaniałe i niezwykle wyraziste postaci ludzi sędziwych. Na początku Ewangelii przecież pojawiają się wspaniali małżonkowie, rodzice świętego Jana Chrzciciela, Zachariasz i Elżbieta. I wiemy doskonale, że Pan Bóg, dokonując cudu w ich życiu, właśnie objawia się w tak niepowtarzalny sposób. I dlatego dochodzi do poczęcia i zrodzenia wielkiego poprzednika Mesjasza, Pana, świętego Jana Chrzciciela. Bóg, jak mówi Pismo, okazuje tym dwojgu sędziwym swoje miłosierdzie, a oni są na tyle wyrobieni duchowo, że tę mądrość Boga w Jego akcie cudu na tych dwojgu y, małżonkach przyjmują, afirmują i żyją dla Boga. Jaka to jest mądrość, kochani Państwo, żeby całe nasze jestestwo ustawić na fundamencie mądrości Najwyższego. I właśnie, ale rozumiemy, kochani, jakie to są piękne słowa, które wypowiada ta sędziwa i napełniona mądrością Bożą i ludzką Elżbieta słowa. Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona. Gdy Maryja i Józef przynoszą Jezusa do świątyni jerozolimskiej, aby go ofiarować Bogu, pamiętamy właśnie znowu inny akt sędziwego człowieka, wspomnianego także przez mojego zacnego poprzednika Symeona. Proszę zauważyć, że ten mądry starzec, jak tylko zobaczył Boga, to chciał już na wieki zamieszkać w Jego wiekuistym domu. To jest, kochani Państwo, taki jakby najgłębszy rys naszej pielgrzymiej drogi ku mądrości.
Że rzeczywiście każdy jej krok przybliża nas do oglądu wiecznego Boga, a zatem do oglądu i permanentnego doświadczenia boskiej, nieskończonej, bo wiekuistej mądrości. A ta sędziwa Anna, która właściwie całe dnie spędza w świątyni, dlatego że odkryła mądrość, nad którą warto cały czas poświęcić dla jej kontemplacji. Jakie to jest, kochani Państwo, mądre, że rzeczywiście jedno doświadczenie mądrości Boga osuwa nasze kolana i właściwie tak to, co się rodzi w naszym sercu w takim stanie, to właściwie chcielibyśmy, żeby ten stan przedłużyć na wieki. To znaczy być zaprzyjaźnionym bez przerwy czasowej czy przestrzennej ze źródłem wszelkiej mądrości. Ale jest też ciekawa postać ukazana w Nowym Testamencie. To jest człon, członek Sanhedrynu, który skazał pod przewodnictwem arcykapłanów i emerytowanego i urzędującego Kajfasza Jezusa na śmierć. Ale Nikodem nie głosował za śmiercią Jezusa, bo zresztą arcykapłan Kajfasz złamał procedury, które pod karą grzechu śmiertelnego Sanhedryn powinien dopełnić, czyli powinno się było odbyć głosowanie nad tym, czy skazać, czy można skazać Jezusa z Nazaretu na śmierć, czy nie. Ale arcykapłan nie tylko ten grzech śmiertelny popełnił w świetle prawa rzymskiego, ale całą masę innych. Nie poddał pod głosowanie tej sprawy. I Nikodem zapewne z tego wszystkiego, co ukazał w swojej postawie, będąc wiernym Jezusowi i przynosząc olejki, żeby namaścić Jego ciało przed pogrzebem, to wiemy doskonale, że ten sędziwy Nikodem, który wyszukiwał Jezusa nocą, ponieważ ze względu na swoją przynależność instytucjonalną nie mógł tego czynić za dnia.
Ale takie było wielkie pragnienie mądrości u sędziwego Nikodema, że szukał Jezusa. I dlatego też myślę, że to jest też bardzo ważny rys właśnie w tym poszukiwaniu mądrości przez człowieka sędziwego i jak wiemy, Nikodem znalazł mądrość i jak wierzymy, pozostał jej do końca swojego życia wierny. A jeszcze jest taka piękna postać, to jest święty Piotr, na którym Chrystus Pan zbudował Kościół Święty. I to Kościół Święty, który dzisiaj w dziejach wszystkich instytucji świata jest najstarszą instytucją, najstabilniejszą i chociaż przeżywa raz po raz różne ataki z zewnątrz, a także i wprawdzie rzadko, ale i z wewnątrz własnych szeregów, ten Kościół Chrystusowy trwa, dlatego że jest apostolskim i zbudowanym na świętym Piotrze. Stąd też jak chce się przeżyć apostolskość tutaj w tym przeuroczym mieście, to też mamy taką wielką łaskę w osobach i, i księdza arcybiskupa, metropolity i profesora Edwarda, i księdza biskupa pomocniczego i też profesora, jak słyszę, tej wielkiej duchowości i Henryka. I to właśnie to są takie wielkie łaski. To jest, kochani, w Białymstoku, jeżeli pytamy o najcenniejszy skarb po Przenajświętszym Sakramencie w tabernakulach tego uroczego miasta, to to jest, to są dwa największe skarby tego miasta. Proszę ich czcić i szanować, bo na takich opokach Kościół Białegostoku żyje i dosięga Piotra. Ale właśnie przypominamy sobie te pamiętne słowa, zresztą jak można je zapomnieć, które Jezus powiedział do Piotra. Gdy byłeś młodszy, opasywałeś się i chodziłeś, gdzie chciałeś. Ale gdy się zestarzejesz, wyciągniesz ręce swoje, a inny cię opasze i poprowadzi, dokąd nie chcesz. Kochani, Dlaczego w, w sercu Piotra zrodziła się za sprawą łaski taka determinacja, że wszystko stawiam na Chrystusa, nawet żeby to zewnętrzne, bytowo ciało ludzkie trzeba było poświęcić w tym ogniu cierpienia czy śmierci krzyżowej. Dlatego, że, kochani, mądrość boska jest takim cudem, takim darem. To my przecież z całą naszą bytowością duchowo-materialną wyrastamy z tej boskiej gleby miłości stwórczej. I my, kochani Państwo, jesteśmy pielgrzymami ku tej wiecznej przyjaźni z Bogiem. Dlatego nie możemy nie poświęcić w chwilach różnych naszego życia tego, co nas właśnie stanowi. Ale, kochani Państwo, ponieważ czas jest wprawdzie naszym przyjacielem, wprawdzie nie zatrzymuje się przy nas zbyt długo, ale na tyle, na ile się u nas pojawia, to my go miłujemy, bo przecież czas to nic innego jak dar Boga. Ale ponieważ dary Boże są ba- bardzo takie wspaniałe, ale różne, a czas ma to do siebie, że właśnie przemija. Po, ale to po to tylko, kochani Państwo, żeby ustąpić miejsca jeszcze doskonalszej bytowości, którą słusznie nazwano za wiecznym Bogiem, eternitas, czyli wieczność. Dlatego, kochani, możemy powiedzieć, że rzeczywiście ta jesień życia, którą już starożytny Cyceron porównał do pór roku, że rzeczywiście ta analogia naszego istnienia jest trafna, że jest czas rodzenia się, dojrzewania, sędziwości i żegnania się, ale po to, żeby się powitać wiecznie. I tak też łaciński poeta Owidiusz pisał: wielka była niegdyś cześć dla siwej głowy. Kochani Państwo, szacunek dla człowieka sędziwego powinien być zachowany w naszej kulturze polskiej i katolickiej, bo taką jest nauka Boża, żeby uszanować i uczcić. Oczywiście my rozumiemy, drodzy Państwo, że jest szereg zagrożeń i zewnętrznych, i wewnętrznych dla naszej mądrej sędziwości. I to w życiu każdego człowieka z wyjątkiem Matki Najświętszej jako niepokalanej.
A mianowicie pośród tych zagrożeń zewnętrznych to chyba trudno dzisiaj napotkać bardziej niebezpieczne jak akty eutanazji, czy to bezprawie, które nazywa się prawem eutanazji, a które rozszerza się w krajach Unii Europejskiej. I dlatego też musimy wszystko czynić, żeby kształt prawa był tak określony, żeby prawo opowiedziało się za człowiekiem, także sędziwym, także cierpiącym, także umierającym, ponieważ byt prawa, podmiotem bytu prawa jest człowiek. Więc jeżeli prawodawca ostrze bytu prawa ukierunkowuje przeciwko stabilności ludzkiego życia, to znaczy zdradza prawo w samej istocie. Nie można bardziej zdradzić prawa, jak ukierunkować go przeciwko człowiekowi jako człowiekowi. Dlatego też to jest oczywiście zewnętrzne zagrożenie, ale jest takie łacińskie powiedzenie, które mówi o wewnętrznym zagrożeniu. A mianowicie, leniwa młodość czyni starca żebraka. Cyceron zaś powiada, głupota starcza, którą zwykło się nazywać otępieniem, jest cechą starców lekkomyślnych i dodaje, na szczęście nie wszystkich. Podobnie mówi, kochani Państwo, Pismo Święte. Głupota jest nieopanowana, lekkomyślna i nie wie, co wstyd. Mądrością i karnością gardzą tylko głupcy. Kochani Państwo, słowo podsumowania. Sędziwość posiada w sobie wiele mądrości. Jest cudowną, żywą biblioteką. Warto ją uszanować, przyjąć i kierować się nią w naszym życiu, aby samemu móc żyć doskonalej i piękniej, czyli mądrzej, ponieważ mądrość sędziwości jest elementem konstytutywnym na drodze każdego z nas, pielgrzymów, ku wiecznemu oglądowi boskiej mądrości oraz mądrości wszystkich aniołów i świętych, na czele z Maryją, Matką Najświętszego, Najświętszą naszego Pana i Boga Jezusa Chrystusa, jako stolicą mądrości w Królestwie Niebieskim. Zakończmy modlitwą świętego Jana Pawła drugiego z jego listu do ludzi w podeszłym wieku. Pozwól, o Panie życia, abyśmy to sobie wyraźnie uświadomili i umieli cieszyć się każdym etapem nas- naszego życia jako darem niosącym bogate obietnice na przyszłość.
Spraw, byśmy z miłością przyjmowali Twoją wolę, zawierzając się każdego dnia Twoim miłosiernym dłoniom. Gdy zaś nadejdzie chwila ostatecznego przejścia, pozwól, abyśmy umieli ją powitać spokojem w sercu, nie żałując niczego, co przyjdzie nam porzucić. Kiedy bowiem po długim poszukiwaniu spotkamy Ciebie, odnajdziemy też wszystkie prawdziwe wartości, jakich zaznaliśmy na ziemi, a także tych, którzy nas poprzedzili w znaku wiary i nadziei. Maryjo, Matko ludzkości pielgrzymującej, módl się za nami teraz i w godzinie śmierci naszej. Spraw, abyśmy byli zawsze blisko Jezusa, Twojego umiłowanego Syna, a naszego brata, Pana chwały i życia, będącego wiecznie wraz z Bogiem Ojcem i Duchem Świętym źródłem wszelkiej mądrości. Jak najserdeczniej dziękuję Państwu za tę anielską wręcz uwagę.